Tamtej nocy ogień przemówił i zrozumiałam, że kara bogów nigdy nie przychodzi z krzykiem, lecz w ciszy. Mówią, że gdy wiatr zmienia kierunek, to nie przypadek, to przodkowie ostrzegają, że równowaga została zachwiana. W wiosce Embeil pewna kobieta wierzyła, że władza może zastąpić szacunek, a pycha może uciszyć tradycję. Lecz starożytne duchy zawsze znajdują sposób, by nauczyć serce tego, czego rozum nie chce przyjąć. I słońce wzeszło nad wioską Embeil z tą spokojną pewnością, która zawsze poprzedza przeznaczenie. Góry, spowite złotawą mgłą, zdawały się oddychać razem z ziemią. W oddali rozbrzmiewały bębny, ogłaszając powrót księcia Kofiego, syna króla, który odszedł zbyt wcześnie. Dzieci biegły wąskimi uliczkami, niosąc liście bananowca i śmiech, który mieszał się ze śpiewem kobiet. Lecz z kamiennego tarasu Sade obserwowała wszystko spojrzeniem, które nie świętowało, spojrzeniem ciężkim jak żelazo zazdrości. Była piękna jak zachód słońca, lecz chłodna jak rzeka o świcie. W latach nieobecności księcia nauczyła się władać pałacem milczeniem, strachem i słodkimi słowami, które kryły truciznę. Teraz powrót młodzieńca zagrażał imperium, które zbudowała szeptem. Z każdym uderzeniem bębna jej serce kurczyło się, nie z miłości, lecz z niepokoju. Władza, raz posmakowana, staje się nałogiem, a ona nie zamierzała jej utracić. Lud zebrał się przed główną bramą, śpiewając pieśni powitania. Starsze kobiety przyniosły dzbany z wodą, symbol oczyszczenia i odrodzenia. Tradycją było obmycie stóp księcia jako znak honoru i ciągłości, gest, który utrzymywał błogosławieństwo przodków nad królewską linią. Lecz gdy stary mędrzec podał dzban Sade, ta cofnęła się z pogardą. Krzywy uśmiech pojawił się na jej ustach, jakby chciała rzucić wyzwanie samemu przeznaczeniu. Mam myć stopy chłopcu, powiedziała, a jej głos odbił się echem między kolumnami dziedzińca. Szemranie ludzi ustało, nawet wiatr wstrzymał oddech. Mędrzec pochylił głowę, bo wiedział, że pychy nie naprawia się słowami. Kobiety wymieniały spojrzenia, a rytm bębnów zwolnił, aż w końcu ucichł. Cisza rozlała się po rozgrzanej ziemi jak cień. Kofi pozostał nieruchomy. Jego spojrzenie było spokojne, lecz głębokie jak morze przed burzą. Pochylił się, wziął dzban i z szacunkiem oddał go mędrcowi. To, co czyste, nie potrzebuje przymusu, powiedział cicho i wszedł do pałacu. Sade śledziła go wzrokiem, czując, jak w jej wnętrzu coś pęka, niewidzialna rysa, której pycha nie pozwala usłyszeć, lecz którą bogowie dostrzegają. Tego ranka wiatr powiał inaczej. Suche liście zaczęły wirować, jakby tańczyły wokół czegoś, czego ludzkie oko nie mogło zobaczyć. Słońce, dotąd silne, skryło się za przelotną chmurą, a dreszcz przeszedł po plecach zebranych. Mędrzec wyszeptał modlitwę, dotykając ziemi mokrymi palcami. Kto gardzi pokorą, gardzi samą równowagą, powiedział, bardziej do nieba niż do ludzi. Sade weszła do sali, udając obojętność, lecz powietrze było ciężkie. Lniane zasłony nie poruszały się, choć okna były otwarte. Żar z kominka zgasł sam z siebie, a echo kroków niosło się dziwnie długo. Nalała wina, lecz jego smak był gorzki, jakby ziemia odrzuciła owoc winorośli. Przez chwilę wydawało jej się, że słyszy śmiech, odległy, kobiecy, znajomy. Książę udał się do kamiennej komnaty, gdzie nad ołtarzem wisiał portret jego matki. Ukląkł i zamknął oczy. Na zewnątrz kogut zapiał o niewłaściwej porze, a pies stróżujący zawył w stronę wiatru. Sade obserwowała to z wysokości schodów, z kielichem drżącym w dłoniach. Po raz pierwszy od wielu lat poczuła strach, nie przed kimś, lecz przed tym, co sama obudziła. Na zewnątrz mędrzec zapalił trzy świece przed królewską bramą i narysował krąg na ziemi. Płomień drżał, opierając się rosnącemu wiatrowi. Duchy widzą, nawet gdy udajemy ślepotę, szepnął. Kruk przysiadł na murze i zakraczał raz, dwa, trzy razy, po czym odleciał w stronę lasu. Dym świec uniósł się spiralą i zniknął w niebie. I wtedy bębny ucichły na dobre. Żadnego echa, żadnego głosu, tylko gęsta cisza, która poprzedza sąd. Cała wioska jakby zrozumiała, bez słów, że coś zostało zbezczeszczone. A pośrodku tej ciszy Sade uniosła brodę, nieświadoma, że przeznaczenie już powstało przeciw niej. Bo gdy pycha mówi głośno, przodkowie zaczynają sądzić w milczeniu. Noc spadła na Embeil jak ciężki płaszcz, skrywając więcej niż ciemność. Powietrze pachniało drewnem i dalekim deszczem, a ogień w kuchni trzaskał dźwiękami przypominającymi połamane słowa. Sade siedziała sama przed kociołkiem, leniwie mieszając drewnianą łyżką. Każde trzasknięcie płomienia brzmiało jak szept, stary głos wzywający jej imię wśród wiatru. Przez chwilę wydawało jej się, że słyszy śmiech, delikatny, kobiecy, dobiegający z ognia. Żar tańczył w spiralach, tworząc kształty, które rozpływały się jak sny. Jeden z nich przybrał postać węża, smukłego, żywego, z oczami ze światła. Kto gardzi czystością, spłonie w swoim własnym ogniu, wysyczał płomień głosem łączącym czułość i groźbę. Twarz Sade pobladła. Cofnęła się. Serce biło jak wściekły bęben. Lecz gdy mrugnęła, wszystko wróciło do normy. A przynajmniej tak się wydawało. Wstała gwałtownie, rozlewając część zupy na podłogę. Zapach spalonych ziół wypełnił powietrze. Służące pobiegły, lecz Sade odprawiła je ostrym gestem.
Stała bez ruchu, nasłuchując. Wiatr świstał przez szczeliny w drewnie, a każdy podmuch szeptał jej imię. Sade! Sade! Płomień lampy drżał, rzucając cienie, które poruszały się same po ścianach. Strach, jak zrozumiała, nie robi hałasu. On oddycha blisko. Na zewnątrz książę Kofi spacerował po cichym dziedzińcu. Blask księżyca odbijał się od jego ciemnej skóry, a jego kroki były lekkie, niemal święte. Spojrzał w stronę okna kuchni i zobaczył, że ogień płonie w dziwny sposób, pulsując odcieniami czerwieni i złota, jak żywe serce. Nie podszedł bliżej. Uniósł tylko głowę i wyszeptał coś w języku, którego Sade nie mogłaby zrozumieć, w języku przodków. W tej samej chwili płomień wyskoczył z kociołka i utworzył linię na ziemi, oddzielającą Sadę od drzwi. Ostrzeżenie. Granice. Zamarła. Ogień zdawał się oddychać, wdychać i wydychać powietrze z pomieszczenia, jakby szukał jej samej esencji. Przestań, wyszeptała, próbując się zaśmiać, lecz głos zadrżał. Chwyciła mokrą szmatkę, by go zgasić, a wąż ognia ponownie się uniósł, muskając sufit błyskami, które rozświetliły cały salon. Potem wszystko ucichło. Ogień zgasł, wiatr zniknął, a cisza wypełniła każdy zakątek domu. Sade stała nieruchomo, dłonie spocone, oczy utkwione w popiół, który wznosił się w powolnych spiralach. Czuła, że coś zostało obudzone i teraz patrzyło. Poczuła chłód ziemi pod stopami, a echo jej serca brzmiało, jakby dobiegało spod ziemi. To tylko gorąco, wyszeptała do siebie, próbując przekonać to, czego nie da się oszukać. Gdy położyła się do snu, poduszka wydawała się cięższa. Sen nie przychodził łatwo, a gdy w końcu przyszedł, nie przyniósł odpoczynku. Śniła o oczach z ognia, patrzących z głębi wody, i o głosie, który powtarzał. Ten, kto odrzuca to, co święte, zostaje odrzucony przez niebo. Obudziła się spocona, z księżycem wysoko nad głową, przecinającym pokój srebrnymi pasmami. Cisza miała swój własny dźwięk, dźwięk oczekiwania. Następnego ranka Sade unikała ognia. Kazała służkom gotować na zewnątrz, pod słońcem, tłumacząc, że to stara przesądna tradycja. Książę, spokojny, jedynie obserwował. Była w nim cisza, która niepokoiła, spokój niosący wieki. Gdy ich spojrzenia się spotkały, coś w niej zadrżało, jak wspomnienie, które chce się wydostać. Pod wieczór poszła sama do studni, by nabrać wody, czego nigdy wcześniej nie robiła. Wiatr stał nieruchomo, a mimo to drzewa się poruszały. Liście szeptały, a powierzchnia wody tworzyła kręgi bez żadnego dotyku. Sade spojrzała w głąb i zobaczyła odbicie węża, nie w ogniu, lecz w lustrze wody. Płomień teraz był w wodzie. Cofnęła się, wypuszczając wiadro z rąk. Woda rozlała się po ziemi, tworząc małe strumienie płynące w stronę pałacu. Każda kropla błyszczała w świetle księżyca. Sade, drżąc, zrozumiała, że ogień poszedł za nią, niewidzialny, ale przebudzony. Bo tamtej nocy ogień zgasł. Lecz przeznaczenie Sade zaczęło się rozpalać. Słońce znów wzeszło nad Embeil, lecz ciepło było inne, suche, szorstkie, jakby niebo oddaliło się od ziemi. Kobiety na targu szeptały o dziwnym ogniu z poprzedniej nocy. Niektóre mówiły, że widziały cienie tańczące na dachu pałacu. Inne po prostu czyniły znak ochrony i zmieniały temat. Ale Sade, wyniosła jak zawsze, udawała, że nie słyszy. Strach w jej piersi zaczął powoli zmieniać się w gniew. Odszukała starą Aminę, kobietę o głębokich oczach i włosach jak białe chmury. Znalazła ją siedzącą pod figowcem, plecącą słomiane włókna. Ogień mnie wystawił, powiedziała Sade, starając się brzmieć pewnie. Ale nie boję się starych legend. Emine uniosła wzrok powoli. Czas zdawał się zatrzymać w tym geście. Legendy to sposób, w jaki niebo przemawia do głuchych, odparła. Cisza, która nastała, trwała dłużej niż jakakolwiek rozmowa. Sade roześmiała się, nie z radości, lecz z pogardy. Czasy się zmieniły, staruszko. Bogowie śpią, a ludzie rządzą. Emine nie odpowiedziała. Chwyciła garść popiołu z ziemi i dmuchnęła w wiatr. Cząstki krążyły jak maleńkie iskry, zanim zniknęły. To, co nazywasz snem, jest tylko cierpliwością, córko. Jej głos był spokojny, ale ciężar słów pozostał w powietrzu, jak zapach deszczu przed burzą. Wracając do pałacu, Sade minęła lustrzany brązowy zwierciadło odziedziczone po matce. Odbicie ukazywało zmęczoną twarz, lecz ona odmawiała, by to dostrzec. Jestem silniejsza niż złe znaki, szepnęła. W tej chwili usłyszała lekki trzask, suchy, krótki, jak pęknięcie gałązki. Na środku lustra pojawiła się cienka rysa. Dotknęła chłodnej powierzchni, a trzask rozmnożył się w trzy pęknięcia, które przecięły się jak sieć. Lustro pękło, lecz żaden kawałek nie spadł. Zawisło w powietrzu, popękane, odbijając trzy jej twarze, jedną przestraszoną, drugą dumną, trzecią zapłakaną. Sade cofnęła się, oczy szeroko otwarte. Chciała kogoś zawołać, lecz głos nie wyszedł. Nagły podmuch wiatru przeszedł przez salon, rozsypując płatki suchych kwiatów po podłodze. Echo kroków rozległo się za jej plecami, lecz gdy się odwróciła, nikogo nie było. Próbowała znów się zaśmiać, próbując przekonać swoje ciało, że to tylko złudzenie. Lustra pękają, powiedziała głośno. Liczy się tylko odbicie we mnie samej. Lecz w głębi duszy wiedziała, że właśnie to chcieli jej pokazać bogowie, wewnętrzne odbicie, to, którego się wypierała. Sade zasunęła zasłony, zapaliła świecę i rozpyliła ziołowy zapach, próbując ukryć woń strachu, którą wydzielał dom. Koufi przechodził korytarzem i zatrzymał się przy uchylonych drzwiach. Zobaczył macochę stojącą nieruchomo przed odłamkami lustra. Nie powiedział nic. Jedynie skłonił głowę, z szacunkiem wobec cierpienia kogoś, kto jeszcze nie wie, że cierpi. Sade patrzyła, jak odchodzi, i poczuła ukłucie w piersi, nie z winy, lecz z utraty. Zrozumiała, choć tylko na chwilę, że stała się więźniem własnej wyniosłości. W nocy znów rozbrzmiał wiatr. Nie był to już szept, lecz pieśń. Głosy przodków śpiewały coś, czego nie rozumiała, ale rozpoznawała. Świece drżały, lecz nie gasły, a ogień tworzył cienie znanych twarzy, twarzy dawnych kobiet, z których kiedyś szydziła. Sade otuliła się prześcieradłem, zaciskając powieki, i obiecała sobie, że już nigdy nie uwierzy w to, czego nie widać. Wiara, pomyślała, to luksus słabych. A jednak sen nie przyszedł. A w środku nocy znów usłyszała dźwięk lustra, głuchy trzask, jakby coś w brązie próbowało oddychać. Powietrze zgęstniało, a zapach żelaza wypełnił pokój. Sade skuliła się, dłonie zaciśnięte. Na zewnątrz kogut zapiał przed czasem, zawsze zły znak. Lecz ona pozostała w łóżku, przekonana, że ignorując ostrzeżenie, można je unieważnić. Tymczasem stara Emine spoglądała w niebo z wzgórza. Płomień na ołtarzu migotał odcieniami błękitu, kolorem prawdziwych znaków. Ona wciąż zaprzecza, wyszeptała, a przeznaczenie, cierpliwe, czeka na ostatni akt pychy. W dolinie pałac spał, spowity gęstymi cieniami. W zamkniętej komnacie Sade śniła, że lustro znów się skala, ale odbicie, które się pojawiało, nie należało już do niej. Świt nadszedł bez ptasiego śpiewu. Niebo, dawniej złote, zbladło w szarość, a powietrze niosło ciężką ciszę, jakby nie należało do świata żywych. Sade obudziła się, słysząc pośpieszne kroki i zaniepokojone głosy za drzwiami. Ubierała się powoli, choć serce już wiedziało, coś jest nie tak. Gdy otworzyła drzwi, zobaczyła pusty dziedziniec, zmieszanych strażników i płaczące służki. Książę Koufi zniknął. Wieść rozeszła się po wiosce jak wiatr między palmami.
Matki wzywały dzieci do domów, a starcy szeptali stare modlitwy, błagając duchy o łaskę. Rzeka, dotąd czysta, teraz płynęła mętna, jakby zabierała ze sobą blask dnia. Zapach wilgotnej ziemi unosił się w powietrzu, lecz nie padał deszcz. To sama ziemia lamentowała, odpowiadając na niepokój ludzkich serc. Sade weszła do głównej sali, starając się zachować spokój. Musiał uciec, powiedziała, tonem rozkazu, który miał ukryć drżenie w głosie. Lecz nikt nie wierzył. Starzec uniósł twarz i przemówił spokojnie. Dzieci sprawiedliwych nie gubią się. Są zabierane tylko wtedy, gdy woła je duch większy niż człowiek. Wszyscy pochylili głowy. Tylko Sade pozostała stojąc, z uniesionym spojrzeniem, jakby chciała wyzwać samo niebo. Po południu król wysłał posłańców w głąb lasu. Ślady księcia kończyły się na brzegu rzeki, gdzie w piasku widniał stary symbol, krąg przecięty linią ognia. Ten sam, który starzec narysował dni wcześniej przed królewską bramą. Lud szeptał, bogowie są rozgniewani, ale Sade uciszyła ich gestem dłoni. Obwiniajcie los, nie mnie. Noc zapadła wcześnie. Żaden płomień nie chciał się utrzymać. Lampy gasły same, a ściany zdawały się oddychać. W komnacie Sade powietrze było zimne, lecz ona pociła się jak w gorączce. Śniła o księciu idącym przez las, otoczonym mgłą, z twarzą spokojną jak kogoś, kto zna drogę. Wokół niego świecące duchy wskazywały kierunek, a głos mówił: nie każda nieobecność jest stratą i nie każda kara jest bólem. Obudziła się z krzykiem uwięzionym w gardle. Płomień świecy zamienił się w niebieskawy dym, unoszący się w powietrzu. Sade podeszła do popękanego lustra. Trzy odbicia patrzyły na nią, jedno z lękiem, drugie w żałobie, trzecie w poczuciu winy. Dotknęła powierzchni i poczuła, jak chłód wspina się po ramieniu aż do barku. Ja niczego nie zrobiłam, wyszeptała. Lecz cisza w pokoju zdawała się zaprzeczać. Następnego ranka targ był pusty. Plony gniły jeszcze w koszach, a powietrze pachniało zepsutymi owocami. Dzieci chorowały, bębny milczały, nikt nie śmiał świętować. Nawet ptaki zniknęły z nieba. Stara Emine, z twarzą posypaną popiołem, stanęła przy bramie pałacu. Wszystko, czemu zaprzeczyła, powróciło, by zapłacić, szepnęła. Ziemia odpowiada, gdy serce nie słucha. Tej nocy wiatr przyniósł ryk rzeki, brzmiący jak głos bestii. Sade znów śniła o wężu z ognia, teraz większym, bliższym, oczach jak żar. Prosiłaś, by cię wysłuchano. Teraz usłyszysz, przemówił ogień.
Sade próbowała uciekać, lecz płomień ją otoczył, rysując ten sam krąg, który znaczał piasek nad rzeką. Światło było tak silne, że ziemia zniknęła spod jej stóp. Obudziła się z łzami w oczach. Podłoga była zimna, a w pokoju pachniało wilgotnym popiołem. Otworzyła okno i ujrzała księżyc odbijający się w dalekiej rzece. Przez chwilę przysięgłaby, że widzi cień Kofiego idącego po wodzie, spokojnego, wolnego, nietkniętego. Spuściła wzrok, obraz zniknął. Mgła unosiła się powoli, przykrywając wioskę jak welon. Zrozumiała, że to, co jej odebrano, może zostać zwrócone tylko przez jej własne ręce. Wtedy po raz pierwszy uklękła. Kamienna podłoga tarasu była szorstka, a wiatr odpowiedział, poruszając płonącymi pochodniami. Płomień zgiął się, ale nie zgasł. Pokażcie mi drogę, wyszeptała. A w oddali, wysoko w górach, błyskawica przecięła niebo bez dźwięku. Odpowiedź przyszła nie w słowach, lecz w uczuciu. I Sade zrozumiała, że przebaczenia nie prosi się od ludzi, lecz od rzeki, która wszystko zabiera i wszystko zwraca. Niebo nad Mbale spowite było szarością, jakby cała ziemia wstrzymała oddech. Drzewa się nie poruszały, ptaki nie śpiewały, a nawet rzeka zdawała się powstrzymywać nurt. Sade wstała ze spuchniętymi oczami, ciałem zmęczonym i duszą poranioną. Po raz pierwszy od lat nie szukała lustra. Ubrała się na biało, prosto, bez ozdób, bez złota. Pałac był pusty, wypełniony jedynie echem kroków, które jakby ją śledziły. Szła drogą prowadzącą do domu Eminei. Kurz unosił się spod jej bosych stóp, a słońce, ukryte za chmurami, rzucało wąski promień światła na ścieżkę. Gdy dotarła, znalazła Aminę siedzącą nad rzeką, tą samą, w której zniknął książę. Przyszłaś za późno, powiedziała staruszka, nie odwracając głowy. Sade upadła na kolana. Straciłam to, co kochałam. Emine westchnęła. Nie, córko. Straciłaś tylko to, co próbowałaś posiąść. Wiatr powiał lekko, niosąc zapach słodkiej wody zmieszanej z ziemią. Rzeka płynęła powoli, jakby na coś czekała. Rzeka jest lustrem żyjących, rzekła Emine. Kto w nią spojrzy, zobaczy nie twarz, lecz to, co nosi w sercu. Sade podeszła bliżej, drżącymi dłońmi. Zobaczyła własne odbicie, zmęczone, lecz nie puste. Nie chcę już uciekać, szepnęła. Chcę zrozumieć, co ogień chciał mi powiedzieć. Emine wyciągnęła dłoń i podała jej małą muszlę. Włóż do niej to, co cię więzi. Sade rozejrzała się, zdjęła z szyi złoty naszyjnik, który zawsze nosiła, symbol władzy, próżności i kontroli. Koraliki błyszczały, lecz ich blask wydawał się fałszywy w świetle poranka. Każdy metal niesie historię tego, kto go dotknął, powiedziała Emine. A ten nosi więcej bólu niż piękna. Sade zanurzyła muszlę i naszyjnik w zimnej wodzie. Dreszcz przeszedł przez jej ciało. Rzeka powoli pochłaniała złoto, aż ostatni blask zniknął. Wtedy wiatr uderzył mocniej, tworząc małe fale rozbijające się o kamienie. Woda odbiła niebo, a przez chwilę Sade zobaczyła swoją twarz rozpływającą się w świetlnych kręgach. Płakała w ciszy. Gdy serce się pochyla, ziemia słucha, powiedziała Emine. Jej głos zdawał się dochodzić zewsząd. Rzeka zwraca to, co pycha odebrała. Sade podniosła wzrok i ujrzała po drugiej stronie brzegu postać Kofiego. Książę szedł powoli, pokryty rosą, boso, z twarzą spokojną jak świt. Nie było w niej cienia, tylko pokój. Chciała do niego pobiec, lecz Emine chwyciła jej ramię. Pozwól mu przyjść z dniem. To, co prawdziwe, nigdy nie ginie. Słońce przebiło się przez chmury. Światło dotknęło rzeki, a woda zalśniła jak płynne szkło. Książę uklęknął na brzegu, wyciągnął dłoń i uśmiechnął się. Usłyszałaś ogień, matko? Zapytał łagodnie. Sade upadła twarzą do ziemi, a rzeka odpowiedziała dźwiękiem tysiąca kropel. Wiatr zaszumiał w liściach, jakby samo niebo odetchnęło z ulgą. Emine uniosła ramiona ku górze.